Witam wszystkich. Dzisiaj jest... Który dzisiaj jest?
dwudziesty czwarty.
dwudziestego czwartego marca. Pokażę wam butołki, jakie mamy.
Nowe buty, powiecie.
Nowe buty, nie są nowe. W tych chodziłem chyba z pięć lat.
One są y, z tego roku co moje, zobaczcie.
Luna. Tak.
No to nawet lepiej trochę wyglądają. Ale są bardziej dojechane.
Tak. Ostatnio sobie zamówiłem nowe, takie same, identiko. Tylko sobie w nich sznurówki teraz wyjąłem, bo już są...
No.
Luna, odejdź!
Jakbyście ogólnie potrzebowali buty na co dzień, takie wygodne, miękkie i oddychające, to te są świetne.
Widzicie? To jest czes, czes, czeska firma Bennon.
No ja już mam je. Kumi się rozwaliły.
Gdzie się tobie rozwalił? Tu, no.
Ale już mają pięć lat.
Ja mówię, ja w nich chodziłem pięć lat.
Ciężkiej pracy.
Prawie codziennie, dobra, jak już te największe upały były, to w nich nie chodziłem. I one są fajnie, super leciutkie. Nawet jak jest, nie wiem, dwadzieścia stopni, nawet dwadzieścia pięć może być.
No.
To, to noga się w nich nie poci, nie ma tak, że nie poobciera, noga się nie poci, nie ma smrodu.
Nie poobcieracie sobie nóg też.
Odejdź, Luna. Tutaj tylko miałem z tej strony.
No i też w bardzo rozsądnej cenie one są. Nie...
One chyba dwieście trzydzieści złotych, dwieście czterdzieści.
No, bo jak za takie buty z dwieście czterdzieści to nie kupicie nigdzie.
I powiem wam leciutkie, jak się zaimpregnuję, to są chyba to jest skóra, jak się nie mylę. To nie, nie przemakają.
Z węża.
Można chodzić po mokrej tam trawie, po polu, po rosie. Jest ok. Ze skóry są na pewno, bo oni tam dorzucają takie.
dziewiętnasty rok, to sześć lat.
No to sześć lat, dobra. Nie, ja jesienią już sobie te kupiłem. Takie same.
No, no, moje się trzymają chyba.
Tu tylko zaciąłem blachą przy... Jak wiatr stawialiśmy. Nosek mają taką miękką wkładkę, ale zawsze coś tam jest. Na przykład jak gałąź mnie ostatnio uderzyła. Nie, tu mam twardsze.
Tak? Może zmienili.
No, może się już wyrobiło. Ale że to pomaga. Nie są też jakieś ciężkie, tak metalowe, że później piszczele bolą. I co tutaj mi się stało? Po tych sześciu latach? Tu nie. Tutaj się tylko przetarło.
No ale popatrz, u mnie się nie przytarło.
Dziurka się zrobiła. Ale też masz taki, widzisz, lekki.
No ale to...
Ale nie aż tak. U mnie w tym lewym, może krzywo chodzę. I, i co jeszcze?
Krzywą stopę ma, to też widzę.
Sznurówki się...
No, sznurówki to do wymiany.
Tylko ty zaraz na samym początku przez orzyny chyba przechodziłeś i gdzieś się to rozwaliły.
Tak, no.
Ale sobie później zamówiłem drugie sznurówki, już było eleganckie. Bo te przy nich są takie dłuższe. Takie. I warto sobie je podmienić na, na krótkie.
Luna, czekaj, sprawdzimy, jak pies będzie chodził w tych butach. Zobaczcie, jak, jak zimno jest też.
Pies bojowy. Widzicie?
Sznurówek nie ma.
No.
Co, Luna? Jak oceniasz?
Chyba jest git.
Mhm.
No.
Mówi, że jest spoko.
I powiem wam, tato mówił kiedyś, że a, takie wysokie buty, nie, bo to ciężkie.
Widziałem sobie.
I kupił sobie w sklepie takim B H P, wiecie, buty pod kostkę.
Mi kupił, że tak wtrącę w sklepie B H P buty, to do dzisiaj mam odcisk, tak mi załatwił stopy.
Tak, ale raz później kupił sobie takie, wiecie, też pod kostkę.
Także świetne buty.
Ja mówię, to zobacz. I te dwa buty Moje wysokie ważyły tyle, co chyba jego jeden. Jeden pod kostkę.
No bo Staszek ćwiczy, wiesz, on musi mieć nogi jak byk.
Więc polecam wam takie buty, jak ktoś chce takie... Aha! Co mi się jeszcze stało, jak wchodziłem do ciągnika i o schodki tłukłem, to mi się podeszwa zepsuła.
Już Piotrek wchodzi w brudnych butach, już nie tłucze.
Teraz już tak nie, nie tłukę hardkorowo.
Lewym bardziej niż prawym.
Tak więc podsumowanie, polecam. Jak ktoś ma takie buty wyższe, to mówię z czystym sercem mogę polecić te Bennon. Pokaż. Widzicie?
Benek.
Tam na ich stronie widzimy różne robią.
Tak?
No, ale bardzo dobra robota. Cena do jakości to naprawdę świetnie. Myśmy to na za pierwszym razem na Militaria chyba zamawiali?
No też czarne mi wziąłeś, ale czarne były takie sztywne, bo z innej skóry były.
A nie, czarny chyba był inny. Na Militariach, a później jeszcze chyba na Allegro albo na jakiejś innej jeszcze stronie gdzieś już w internecie, bo się też pojawiły.
No bo tam ogólnie trudno dostępne były, nie?
Tak.
Nie było rozmiaru.
No, ale ogólnie polecam.